Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry. Piwo to moje paliwo, czyli rycho po prostu rycho.
I jaju po prostu jaju.
I tu mamy taki rarytasik, dzisiaj mamy rarytasik yy, przywieziony z Wrocławskiego Festiwalu Dobrego Piwa. I to jest z browaru restauracyjnego we Wrocławiu, yy, z piwnicy Świdnickiej.
To jest.
I to jest piwo historyczne, proszę ja was. Dlaczego historyczne? Ponieważ zostało tworzone z, z historycznych receptur, a piwnica Świdnicka podobno, tak mówią właściciele, jest najstarszym w Europie yy, pf, takim szynkiem, restauracją, yy, takim, takim miejscem, gdzie można przyjść, coś zjeść i się napić.
Szynkiem. Tak.
Bo
I od nazwy tej oryginalnej piwnicy świdnickiej powstawały na Dolnym Śląsku i nie tylko piwnice, które nazywali też świdnickie.
dokładnie. Yy, to piwo zostało uwarzone yy, pierwszy raz na siedemset pięćdziesięciolecie, to jest dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Ono ma, proszę ja was, ma osiem alkoholu, to jest piwo górnej fermentacji, to jest ciemne piwo, nie jest jasne.
Mhm. Mhm.
Ekstraktu ma y, chyba dziewiętnaście, z tego co ja sobie przypominam. Tak, dziewiętnaście ekstraktu ma. Teraz już mają swój własny browar tam, to nie było ważne, kiedyś to ważyli gdzie indziej, teraz ważą we własnym browarze na terenie y, restauracji.
Mhm.
W składzie mamy woda, słody jęczmienny, chmiel, drożdże i y, leżakowane jest pół roku w beczkach dębowych.
Super.
Pół roku, dlatego jest odszpuntowywane dwa razy w roku. To piwo jest takie sezonowe. Jak się wypije, tak, przedwczoraj, tak.
Przedwczoraj.
Jak się piwo wypije, po prostu nie trzeba czekać do następnego razu i tyle.
Czyli pół roku.
Tak, restauracja ma, sięga tradycjami trzynastego wieku, tysiąc dwieście siedemdziesiąty trzeci, także to jest naprawdę da, dawno, dawno temu. Ta y, etykietka troszkę się różni od wszystkich innych etykiet, jakie są w piwnicy Świdnickiej.
Bo jest jubileusz, jubileo.
Jubileo i to piwo historyczne też jest raz na jakiś czas robione. No spróbujemy. Niepasteryzowane to jest dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego, także już będzie zaraz...
Jest piwo w średnim wieku.
<laughs> Piwo w średnim wieku, a kupione jest na wrocławskim festiwalu dwa tygodnie temu, także no już trzeba je wypić, bo może co z nim coś się stać.
Dwa tygodnie temu. Tak.
Piszą, że mocne. Nie piłem tego jeszcze piwa, że aromaty ciemnego pieczywa, karmelu, suszonych owoców, wanilii, anyżu, no i słodowa pełnia. Ja tak bardziej liczę na tą słodową pełnię, no i tą...
Mhm. A ja na zioła.
A może to zioła, może, może. I taniczność dębiny, no bo te dębowe beczki jednak swoje robią, pół roku leżakowane.
Mhm. Tak jest.
No spróbujmy, spróbujmy. Historyczne piwo to jest coś, a tu mają nawet etykietkę, to znaczy ten kapselek swój taki fajny.
Spróbujmy. Ja jestem bardzo ciekawy tego piwa.
Ja też jestem ciekawy tego piwa.
Pamiętajcie, tysiąc dwieście siedemdziesiąt trzy.
No troszkę nam tu zaczyna to piwo kipić, kipieć, kipieć.
Kipić. Kipi, kipieć, kipieć. Kipi kasza, kipi groch, a piwo kipie.
Znaczy, yy, bo ono już się, tak, bo ono już się zbliża do swojego terminu, także ono chce już wyjść.
No. No tak, no. Jak wrzesień już za chwilę, już tornistry kupują powoli.
No jak widzimy, jest to ciemne piwo, jak najbardziej. Może nie takie jak porter, że jest czarne i nieprzejrzyste, ale jest to ciemne piwo, przypomina takie tmawe czy, yy, z wyglądu.
Tmawe.
Ma niewielką piankę tutaj.
Mhm.
Nie spodziewałem się, że przy ośmiu procentach alkoholu jakaś pianka się zrobi, no ale że zaczęło nam uciekać z butelki.
Mhm. Mhm. Trzeba...
Mały wypadek był, ale już sytuacja została.
Bo tu wieje jak na Kanarach.
Tak, <laughs> sytuacja została opanowana.
Co najmniej.
No i cóż, no i warto by powąchać, zobaczymy.
Powąchać.
Pięknie pachnie, panie, ale barley wine'em.
Oj, i pachnie tak. Pachnie troszkę barley wine'em, pachnie trochę owocowo, czyli barley wine'em. Pachnie barley wine'em, bo pachnie trochę owocowo, ale pachnie też słodowo.
Bardzo słodowo.
Świeżym, pysznym, pięknym słodem.
I chlebkiem?
I chlebkiem.
Takim ciemnym, fajnym.
Dokładnie tak.
Zapach jest piękny, naprawdę.
Zapach jest chlebowy. Zapach jest barley wine'owo-chlebowy.
Aż się nie można doczekać.
Żad... Tutaj o chmielu nie rozmawiamy w tym momencie.
Nie, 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 nie ma co chwilę rozmawiać zresztą.
Nie, nie, nie. Ale chlebki, szkoda tylko jedno małe ale, że tutaj nie czuć tych, tych, tych ziół, które są tu wymienione, ale mam nadzieję, że one będą wyczuwalne.
Znaczy anyż, anyż pan miał na myśli?
Tak, tak.
Rozumiem, rozumiem.
Anyż, cynamon, czy co oni tam...
Karmelku też nie, suszone owoce, to mogą to troszkę tak, tak.
No, ale te owoce to już tutaj tak, tak. Trosz, no, elegancja.
Pięknie pachnie, naprawdę pięknie. Takie piwo, och, spróbujemy.
Zajebiste piwo.
Ale, panie, jak oni w trzynastym wieku takie piwo pili, to ja im zazdroszczę.
Zajebiste piwo.
To ja im zazdroszczę. Jak oni w trzynastym wieku takie piwo pili.
No coś pięknego. Ludzie, tu są owoce i to takie, to jest od jagodzianki poprzez jeżyny.
Tak.
To jest, no to jest, to, to, to aż trudno, no ni chuja, no, no jak nie wypijesz, to nie zrozumiesz.
No. Ale
Jest, ono, to piwo jest, uwaga, Achtung, Achtung, ono jest kwaskowate.
jest kwaskowe, tak, jest delikatnie kwaskowe.
Mało tego, on przypomina trochę kwas chlebny.
Taka owocowa.
Kwas chlebowy.
Chleba chlebowy, no. Troszkę tak, troszkę tak, tak, dokładnie.
Powiedz, że nie. Ta owocowość, ta musującość taka, taka, ten mus owocowy.
Mhm. Mm.
A goryczka delikatna jest?
Ja dawno nie piłem, dawno nie piłem tak dobrego piwa.
Ja też nie.
Wszystko jest, delikatna goryczka, ta kwaskowatość właśnie taka.
I, i, a, a patrz, co tu się u mnie porobiło. Tutaj się prawie, że zrobił Guinness.
Tak, <laughs> prawie, prawie, prawie Guinness się zrobił.
Jeżeli chodzi o, o piankę. Jakby tu kulka jakaś była w środku, panie.
No, pięknie.
O, świetne piwo.
Pięknie na pewno. Wszystko co to oprócz tego anyżku, ale
Nie, no nie ma tych ziół, ale to ja już nie jestem zawiedziony, bo smakiem się broni bez...
karmelowo też nie jest.
Nie, nie, i całe szczęście.
Nie jest. Wanilia też nie bardzo.
Nie, ice chyba, że.
Też, no, nie, nie.
Nie, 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 nie.
To jest dobre.
Zajebiste.
Mm. I tej mocy ośmioprocentowej no nie czuć.
A nie, no gdzie, no jakie?
No nawet nie grzeje specjalnie aż tak.
A nie, no nic nie grzeje. Jest zajebiste piwo po prostu i tyle.
Pychota.
Ale dobre. I kwaskowość, i chlebowość. To jest wszystko.
I, to, ale odświeżające piwo i jeszcze do tego osiem wolt i pijalne.
No.
Czarne piwo przy trzydziestu stopniach i pijalne.
Pijalne, tak. W ogóle nie, czy to może być zdradliwe. Bo tego kufelek tak sobie półlitrowy sobie machniesz, machniesz nie wiedząc kiedy.
No może, może tak, no, ale, ale. Ale no nie, bo bardzo machniesz szybko, bo jest przepyszne.
Przepyszne jest. Ta, te suszone owoce w punkt.
Są w punkt. I to nie są słodkie owoce.
Których tu nie ma, powiedzmy sobie.
No, dokładnie.
Tak. Piękne piwo, naprawdę piękne.
To wszystko jest w procesie fermentacji zrobione przez geniusza.
To są tylko słody. Słody.
Geniuszy.
Jęczmienne, chmiel, drożdże i no te sześć miesięcy w beczce. Tej beczki tak... Myślałem, że będzie więcej.
Nie, jakoś tak zdecydowanie nie. Ja, znaczy ja, ja nie, ja nie jestem fachowcem od tego, żeby rozróżniać, co ile stało w jakiejś beczce.
Myślałem, że będzie więcej tej beczki. No ale nie, ale y, chciałem w ogóle.
Te taniny, mówisz o tym takim.
No, no, no.
No, ja tego nie czuję. Czuję po prostu pyszne piwo.
Znaczy to była zwykła beczka, może jakby jaka poburbonowa była, czy coś takiego.
No to wtedy czuć, tak, tak.
No ale gdzie ją do burbonowej?
Nie, nie wolno, nie wolno, bo to by skazili, to nie, nie.
To nie wolno, ale dobre, ale czad.
Ale czad.
Mm. Restauracyjny tylko w Piwnicy Świdnickiej, piwo świdnickie, jeżeli jeszcze jest. Nie ma takiego stylu, to ciemne, mocne, historyczne i nadal zazdroszczę tym ludziom, którzy sobie przychodzili do szynku i oni sobie takie piwo w takim szynku tam w, w ratuszu wrocławskim wypijali.
Po prostu. Jak najbardziej. Zgadza się. Szok i niedowierzanie.
No.
Naprawdę. Kurde.
A nasz brzeg już wtedy też był.
Był.
Prawa miejskie już miał.
Oczywiście miał.
Nasz brzeg, także może u nas i też można było, tak, już długo miał.
Już długo miał. No.
I może u nas już też można było się napić tego piwo
No właśnie w ratuszu, który był nazywany też piwnicą świdnicką, dół ratusza.
w naszym ratuszu.
Tak, w naszym ratuszu, tak.
Dokładnie. Także przejdziemy do poezji dziękczynnej wręcz, ponieważ piwo jest tak dobre, no że aż trudno się wyrazić.
Super.
No.
We Wrocławiu restauracja stara się stara. Nazywa się Piwnica Świdnicka. My lgniemy do niej jak dziecko do cycka. Piwo stare, ale jare. Aż się chce wziąć gitarę i zagrać hymn pochwalny w taki dzień upalny. W nieupalny też.
Trzymajcie się kufli, kadzi i butli. Cześć!